Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
W pierwszym meczu z dwóch zaplanowanych na weekend majowych kolejek w klasie A LKS Jankowy podejmował KS Rogaszyce. Spotkanie rozegrano w sobotnie przedpołudnie. Dla miejscowych był to bardzo ważny sprawdzian.
Zdecydowanie jesteśmy bardzo w ciężkiej sytuacji. Ostatnio nieszczęśliwy remis. Byliśmy drużyną lepszą, niestety nie mieliśmy żadnych takich klarownych sytuacji. W 90. minucie poprzeczka, która mogła nam zapewnić zwycięstwo. Bramka z przypadku zarówno dla Mikstatu, jak i dla nas, no ale dwa mecze są, trzeba zdobyć 6 punktów i nie patrzeć na innych.
Chyba pierwszy raz w historii okręgu zdarzyło się, aby dwie kolejki zaplanowano w majówkę piłkarzom z tego poziomu rozgrywek.
No myślę, że ciekawe. Ciekawe dla chłopaków przede wszystkim i wymagające dużego poświęcenia. Ale myślę, że chłopacy będą zadowoleni. Ciekawa majówka.
Jankowianie prowadzili już w tym spotkaniu 2-0, a dwukrotnie na listę strzelców wpisał się Kacper Świątek. W końcówce Rogaszyce za sprawą trafienia z rzutu wolnego Karola Ogrodniczaka zdołały zmniejszyć rozmiary porażki. Obydwie drużyny kończyły mecz w dziesiątkę. W poniedziałek Rogaszyce zagrają z OKS-em Ostrów Wielkopolski, który sprawił niespodziankę i wygrał z Wiktorią Laski, natomiast 3 maja Jankowy gościć będą LZS Trzcinice.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.